Panie prezesie, długo była cisza o Automobil Klubie, a dzisiaj wow, można powiedzieć. Czego świadkami jesteśmy?
No może nie tak do końca cisza, bo cały czas działamy, tylko może w mniejszym wymiarze, w mniejszym zakresie.
W ukryciu.
Tak, powiedzmy w ukryciu, a postanowiliśmy powrócić do dawnych naszych tradycji tego typu imprez zakrojonych na szeroką skalę, skierowanych do mieszkańców miasta i dzięki sponsorom, którzy się pojawili, no zorganizowaliśmy ten piknik, no bo jak to inaczej nazwać, motoryzacyjny, wraz z naszą imprezą, jeżdżeniem kryterium Grand Prix Tomaszowa Mazowieckiego o Puchar Prezydenta. No jeździmy po placu jak za dawnych czasów.
No taki standard. Ile uczestników, ile samochodów?
27 uczestników, 8, przepraszam, 28 uczestników jest, no tyle samochodów, myślę fajne samochody, ciekawe, dużo mocnych samochodów, dużo widowiska, tym bardziej, że tutaj nawierzchnia ta Placu Kościuszki jest bardzo ciekawa, wyzywająca. Myślę, że kibice będą bardzo zadowoleni, będą mieli na co popatrzeć i emocji na pewno dostarczymy.
Jaka trasa?
Trasa wokół placu, łącznikiem jest ulica Grunwaldzka, ulica Wschodnia również jeździmy i tak to w kółeczko pokonują dwa kółeczka, trzy przepraszam, po tej trasie, dwa przejazdy punktowane I to wszystko.
Prędkość nieograniczona, jak domniemam.
No mówiłem, żeby jeździli wolno, no ale to oni nie rozumieją tego. Jeżdżą bardzo szybko na tych prostych. Myślę, że ponad stówę będą prędkości przekraczane. Mamy wygrodzenia, elementy bezpieczeństwa, żeby spowolnić trochę, żeby nie przytrafiło się nic złego. No, cały czas myślimy o tym, żeby to było jak najlepiej i jak najbezpieczniej przede wszystkim.
Impreza zapewne widowiskowa, bo tylko tak można powiedzieć. Odgłosy już słyszymy.
Tak. Impreza widowiskowa, sporo ludzi odwiedziło nas dzisiaj, cały czas nas odwiedza. Zrobiliśmy, nie zamknęliśmy wnętrza Placu Kościuszki, bo ono jest przeznaczone dla ludzi, nie zamknęliśmy dla nich, porobiliśmy kontrolowane przejścia po to, żeby mogli wchodzić, wychodzić, opuszczać, bo wiadomo, człowiek musi się przemieszczać, żeby zobaczyć różne fragmenty trasy. I myślę, że spełniliśmy oczekiwania również i kibiców.
Czy można rzec, że taka reaktywacja Automobil Klubu?
<laughs> Nie wiem jak to nazwać. Jest to bardzo ciężkie wyzwanie, zorganizowanie tego typu imprezy. Bardzo dużo wysiłku kosztuje, a przede wszystkim potrzebny jest sponsor strategiczny, który wspomoże w tym przypadku. Jest to firma Mobile Complex, Q-Service i to dzięki ich zaangażowaniu również mogliśmy to wszystko zorganizować, a reszta później się nakręca, czy wszyscy pozostali wystawcy, którzy są, to już chętniej przyjeżdżają wystawiać się, no bo jednak mogą się też zademonstrować, pokazać mieszkańcom.
To troszkę od kuchni może, jaki wysiłek, cała ta organizacja, jak to wyglądało?
No, organizacja. Rozpocząłem organizację od grudnia zeszłego roku i tak do końca kwietnia, do uzyskania ostatecznego pozwolenia, etap po etapie jest to organizowane, wszystkie zezwolenia, Zamknięcie drogi wojewódzkiej, czyli Antoniego, samego placu, zorganizowanie organizacji ruchu. No jest to jakieś tam wyzwanie, ale no podejmuje się człowiek tego wyzwania i chce doprowadzić, żeby to właśnie było, funkcjonowało, żeby jednak mieszkańcy mogli się cieszyć taką imprezą.
Ale udało się, bo frekwencja rzeczywiście imponująca.
Tak, od samego rana, bo zaczęliśmy już od 10 rano, ludzi przewijających się przez plac raz mniej, raz więcej. W którymś momencie było bardzo ciasno na placu. No myślę, że i pogoda zrobiła swoje, także impreza jak najbardziej udana.
Co macie w planach na przyszłość Automobil Klubu?
No jeszcze w tym roku nocne Grand Prix, bo to też taka impreza coroczna na PCK-u. Na przyszły rok zobaczymy, jeżeli sponsor podtrzyma swoją ofertę, no spodobało również się jemu, więc jeśli podtrzyma swoją ofertę, no to podejmiemy wyzwanie na przyszły rok organizacji kolejnej tego typu imprezy. No i przede wszystkim przychylność władz miasta musi być. W tej chwili uzyskaliśmy ją i to też dzięki nim ta impreza jest.
To czego wam można życzyć?
Sukcesów, niekończącego się pasma sukcesów.
Tego życzymy. Tak można powiedzieć, że brakuje tego typu imprez w Tomaszowie, tak widowiskowych. Tomaszowianie są spragnieni takich imprez.
No myślę, że tak, bo dzisiaj dali świadectwo temu, przybywając tutaj na plac. No nie ukrywajmy, ta pandemia, sytuacja związana z tym wszystkim, no bardzo nas ograniczyła jako mieszkańców i w ogóle organizatorów imprez, więc to w zasadzie pierwsza tego typu impreza i oby było ich jak najwięcej. Tego typu, czy typu Dni Tomaszowa, czy innych dni, bo no ludzie łakną jednak tego typu rozrywki.
Ach, to tu jest to stanowisko konferencjera prowadzącego. Ale czy u pana był komornik? Pan nawet biurka nie ma.
Zdarzyło się chyba u organizatora dzisiejszej imprezy był komornik, stoliki zostały zlicytowane, ale trzeba sobie na takich imprezach radzić jak tylko można, więc jak widać jest lajtowo, grillowo, rajdowo. Radzimy sobie jak <laughs> możemy i próbujemy pomóc przy tej dzisiejszej imprezie. Pogoda dopisuje, kierowcy również, także uważam, że jest bajkowo, kolorowo.
Pan w ukryciu na pudełku, to nawet nie jest skrzynka.
Tak, skrzynka, proszę panią, od organizatora do zwrotu oczywiście, zydel osobisty. Myślę, że wytrzymam do końca dzisiejszego dnia. Będzie chyba fajnie, będzie ciekawie. Czekaliśmy na tą imprezę długo, długo w samym centrum Tomaszowa. No i oczywiście zapraszamy na jutrzejsze zmagania kierowców. Tam będzie ciekawie, tam będzie się działo. Bardzo trudne trasy techniczne. Zapraszamy do Rzeczycy, odcinek w Rzeczycy, w okolicach Rzeczycy i Cielądza, także będzie można na co popatrzeć, komu kibicować, a wyniki możecie Państwo śledzić online na stronie Automobil Klubu Tomaszowskiego. Zresztą kibicom o tym co chwila przypominam.
Prezydent ufundował nagrodę. To jakiegoś biurka panu nie mógł dać?
<laughs> Nie wiem, nie miałem kontaktu bezpośrednio z prezydentem. Może gdybym napisał podanie, zostałoby pozytywnie rozpatrzone i kawałeczek stolika i biureczka bym miał, ale daję radę. Musimy sobie radzić w tych trudnych czasach, wiadomo dlaczego. I trzeba uśmiech na twarzy nieść cały czas, bo to jest dla nas zabawa, przyjemność i pasja.
Tak, ale obrazek niepowtarzalny.
Miło słyszeć.
Za chwilę start. Jak samopoczucie?
Bardzo dobre.
Pan to legenda, można powiedzieć. Czy
Trochę lat, no mam już 66 lat, ale rajdy mnie cały czas pociągają. No i lubię startować. Jeżeli...
jak zawsze widowiskowy?
Tak, tak.
No tak, trzymamy kciuki.
No nie, dziękuję.
Tu dzisiaj takie głosy słyszeliśmy, że historia zatoczyła koło. Dlaczego?
No dlaczego? No po prostu ja cały czas interesuję się sportem samochodowym. Moi synowie, którzy jeżdżą lepiej ode mnie, tylko w tej chwili taką jeżdżą w offroadzie po prostu się bawią. Motorami, crossem, także. Ale cała rodzina nasza właściwie to jest związana ze sportem samochodowym, ze sportami samochodowymi.
My wiemy, pan to legenda. Co to jest za sport?
No super, adrenalinka delikatna w moim wieku akurat jest potrzebna. Także no fajnie, na serduszko po prostu to jest dobre, że po prostu mam takie serce troszkę chore, więc adrenalina jest wskazana.
Świetna reklama, jak to wszyscy, gdyby to lekarze usłyszeli, co jest dobre na serce.
Ale lekarze, co niektórzy kardiolodzy twierdzą, że sport jest bardzo, bardzo wskazany. Tym bardziej samochodowy jest super.
Jak się jechało dzisiaj?
No fajnie, tylko no nie wiedzieliśmy jak będzie trzymać na tym placu, bo nie znamy tego. Nie, ja nie jeździłem na takiej kostce, ale trzyma się dobrze, fajnie, odcinek jest super. Częściej powinno być to organizowane, to byłoby może większe zainteresowanie. No w mieście jakaś rozrywka jest. Pierwsza sobota, gdzie jest jakaś rozrywka w mieście, także fajnie.
Taka widowiskowa, rzeczywiście.
Dobra. Widowiskowa, no kilka lat temu były kilka takich imprez, to było bardzo fajne.
I jak się pilot sprawdził?
O, pilot jak zawsze super, to jest doświadczony pilot, który już jeździ ponad 25 lat, także super pilot.
Stary skład.
Także świetny duet, można powiedzieć.
No taki powrót mały, delikatny, ale myślę, że w miarę dobry. Zobaczymy później po czasach. No.
Będziemy obserwować, będziemy znać wyniki. Może tak kilka słów o sobie, panowie.
No co, no mam rodzinę, dwóch synów, żonę, no i pracuję, oczywiście jestem już na rencie, ale pracuję dalej. No i mam dużo czasu, jak sobota, niedziela, więc wtedy mogę sobie pozwolić na jakąś jazdę, jakiś sport.
Tak, ja natomiast nie mam czasu, ale też się staram często w takich imprezach uczestniczyć, żeby się trochę rozerwać, tak?
Rowerowych szczególnie.
No i rowerowych też, tak, bo no nie tylko na autach się kończy, jeszcze rowery i wszystko, co związane ze sportem.
Jeździmy dalej.
To czego panom można życzyć? Poza zdrowiem oczywiście i szczęściem.
Szerokości.
Szerokości, no i chyba to wystarczy.
Tak jest, szerokości i zdrowia, żeby można było dalej.
Forma świetna, jak widać.
Nie no, forma jest, nie ma żadnego problemu.
Czy to jest drogi sport?
Zależy jak to na to patrzy. No.
Jeżeli chodzi o takie zabawy, no to nie jest to bardzo drogie. Ja tym autem, którym teraz jeżdżę, to ja już go mam ponad 20 lat. Ja go sprzedałem, później odkupiłem. To jeżeli chodzi o Golfa, to nie są duże koszty. No jeżeli jeździłem kiedyś Mitsubishi, no to są wydatki duże. Jeżeli się chce mieć po prostu auto dobre i wyniki osiągać, no to trzeba mieć naprawdę duże pieniądze.
Tak, no nic więcej.
Ale to jest takie fajne, dobre hobby. Jak byście panowie zareklamowali?
No co tym, polecamy, żeby więcej osób jeździło, żeby to się rozwijało cały czas do przodu.
No i urząd, władze miasta po prostu, żeby bardziej przywiązywały wagę do tego, bo po prostu młodzi ludzie mają no takie hobby, chyba w większości, żeby udostępniali możliwości, żeby były treningów, to byłoby na pewno większe zainteresowanie.
Udostępniali tereny.
Ale dzisiaj pięknie, w sercu miasta.
No dzisiaj jest wyjątkowo pięknie i pogoda przede wszystkim ślicznie, pogoda fajna, także super.